W piątek dziewiętnastego lipca do kin w całej Polsce wchodzi animowana komedia familijna Był sobie kot. Tymczasem w centrum Warszawy odbywa się uroczysta gwiazdorska premiera tej bajki. Co się tu dzieje? Zobaczmy i posłuchajmy. Katarzyna, świetnie wyglądasz.
No, outfit z kota.
Właśnie tak patrzyłem. Ubrałaś się specjalnie pod bohatera?
<laughs> Pytasz, czy mam to z kota? Nie. <laughs> Ale tak, no pod bohatera, pod Borysa.
Że co? Ale Rose dała mi wszystko, czego kocia dusza zapragnie. Dom, żarcie. Chciałbym jej się za to odwdzięczyć.
Ty tak serio?
Jak długo nagrywa się dubbing do y, głównej postaci w takiej bajce jak Był sobie kot?
Wiesz co, nie, nie aż tak długo, bo tak naprawdę to są dwie, trzy sesje po cztery, pięć godzin.
Okej, no to rzeczywiście tak y, przyzwoicie.
Przyzwoicie, przyzwoicie.
Dzieciakom spodoba się ta bajka?
No, mam nadzieję, dzisiaj będzie ten wielki test, bo dzisiaj jest premiera i myślę, że tak.
Ty słyszałeś, jak wy wypadliście, czy to dzisiaj dopiero pierwszy raz usłyszysz?
Coś tam widzieliśmy w zwiastunie, ale nie w pełni, więc dla nas to też dzisiaj będzie debiut. Zobaczymy.
Agresywność dziesięć. Zjeżdżasz windą do wiecznej zajezdni. Hmm.
O czym opowiada ta bajka?
Bajka ma fantastyczne przesłanie, że zawsze warto rozpocząć od początku. Wa- zawsze warto rozpocząć nowe życie, że, żeby się nie bać tego, żeby, że kolejna szansa to jest naprawdę fajna szansa od życia i że warto ją wykorzystać, żeby się nie poddawać.
A którym ty jesteś?
Bajki, no nas tu nie ma, słuchajcie. Nas tu nie ma.
Ale tu jesteście.
Tak, tu jesteśmy, ale tu nas nie ma. E, no ale chyba widzowie nie będą mieli problemu, żeby e, poznać, e, którzy to my.
Już wkrótce.
Rozwalimy tę jej pracownię w drobny mak!
Będzie gryzione! I po to ludziska zapina się pasy.
Fajna przygoda to była?
Fajna. Niedługa, e, fajna, bo szczerze powiem, że, że wymagała od nas takiej, no, takiej ciężkiej pracy w tym studio, bo w, wejść w taką rolę i, i wszystko to odtworzyć właśnie tak, żeby było naturalnie, to nie jest takie proste. Jakby się wydawało, że człowiek staje sobie przed mikrofonem i po prostu sobie to odgrywa.
Twoje dzieci lubią oglądać bajki, w których podkładasz głos?
Bardzo lubią, chociaż młodszemu nie za bardzo siedzi to, że na ekranie jest ktoś inny i z moim głosem, więc bywa niezadowolony. <laughs>
<laughs> Naprawdę?
Bywa niezadowolony, mówi, coś, coś mu nie gra. Na, a Henio to już tak, Heniuś to już y, y, czai bazę. <laughs> Dostaniesz szansę.
Ile razy
Za każdym razem jako inne zwierzę.
Można spaść?
Lecisz, mordko.
Na cztery łapy.
Ja tonę! Duszę się! Ja!
Dlaczego warto obejrzeć tę bajkę?
No bo jest prześmieszna, bo jest inteligentna, bo jest pięknie narysowana, bo jest niezwykle dowcipna.
Był sobie kot w kinach od dziewiętnastego lipca. Zapraszamy.